B B S, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, trzeba iść do przodu, uczestniczcie tego typu, wow, właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, hmm. Właśnie, właśnie, jak się mówi, trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu właśnie. No, dzisiaj powiem wam, że ładna pogoda, ale tylko dzisiaj, bo od jutra znowu deszcze wjeżdżą i cały tydzień. No cóż, nic nie zrobimy tego typu. No. Ten deszcz powinien być latem, a nie teraz. Tego typu. Właśnie. No ale cóż. Nic nie możemy zrobić. Tego typu. Klimat nam się tak cholernie zmienił, że to... A też to jest wszystko związane yy, atmosferą. Tego typu. Właśnie. A, musiałem właśnie ten. Boję się wody. I co kurwa? Taki kozak kurwa. Na sprawie twojej żony powiedziałem, że jest tłusta i gruba jak chuj. Tego typu pasztet. No co, boję się wody. Zamilkłeś kurwa. Właśnie, boję się wody. Taki kozak, a jesteś pizda. Jak będziesz mnie wkurwiał, to udostępnię e, twoje, twojej żony zdjęcie. No. To lepiej nie zaczynaj ze mną. Boję się wody. Zamilkłeś jak ciota. Czyli coś cię kurwa musiało zaboleć. Czyli to jest prawda. Co mówię o twojej żonie. Co? Ładnie było wyzwać kobrę, a, a jak ja powiedziałem od szczerze i otwarcie, kurwa, jaka twoja żona wygląda, że to jest pasztet pierdolony, inne rzeczy. No. Miło ci teraz, kurwa? Wyzwać kobrę, jaka ona jest, a teraz zamknąłeś ryja, to głupio ci się zrobiło.
Boję się wody, kurwa. Co? A widzisz, kurwa? No właśnie. To jest właśnie to, że mam dobre dojście. I mam twojej żony e, zdjęcie. Jak zobaczyłem to zdjęcie, to aż mi się cofnęło. Człowieku. No to nie zaczyna z nikim lepiej. Popatrz na siebie i na swoją żonę, a nie na kogoś. No co, teraz zamilkłeś jak ciota, jako frajer? Boję się wody? Co? Taki koza, kurwa, a teraz wymiekłeś jako frajer? Boję się wody? Co? Pytam się, kurwa. Jesteś kozak, ale tylko w internecie. Bo w realnym życiu to jesteś pizda jak twoja żona gruba. A mówiłem, nie będę się pierdolić. Boję się wody. Krótka piłka ze mną. Boję się wody. Nie będziesz, kurwa, nikogo wyzywał, bo ty też nie lepszy wyglądasz z wyglądem i swojej żony. Miło ci teraz? Boję się wody? Taki kurwa kozak, kozak, a teraz pizda. Ja pierdolę, widzisz? Co z tego wychodzi? Finał? Że w necie jesteś mocny, ale w realnym życiu to jesteś pizda. Boję się wody. No, podziękuj sobie, kurwa, że psujesz sobie, sobie opinię i swojej żonie opinię. Boję się wody. No i co, kurwa, taki kozak, tak kurwa się pucowałeś yy, na restrynkę, a teraz zamknąłeś jadaczkę? Człowieku. I ty jesteś mężczyzna? Przecież ty jesteś pizda. Proste. Oboje jesteście niewarci świeczki. Ty i twoja żona, kurwa.
Spuścić was do, z, do klozetu. Tylko. Bo oboje nie, nie wyglądacie tak, jak byście chcieli. Podziękuj to sobie, że nie wiem, jak to powiedzieć. Boję się wody. Nie wiedziałeś o tym, że ja zrobię obrót. Że, że wystalkuję twoją żonę i ciebie, kurwa. To mało o mnie wiesz. Boję się wody. Cóż, uważaj na mnie. Teraz to uważaj. Bo naprawdę przejedzie się na cienkim lodzie teraz. Chciałeś mieć wojnę ze mną, to stworzyłeś. Swoi, ze swojej kurwa jebanej głupoty. No i co taki kozak kurwa, a teraz wymiekłeś jako pizda, która nie umie e, powiedzieć szczerze otwarcie, jaką ty masz żonę brzydką, grubą. Bym kurwa, bym nie chciał. Tfu, kurwa. No właśnie. To cię y, zabolało mocno. Uderzyło cię w sedno. A ty nie lepszy wyglądasz. Też mam twoje zdjęcie, boję się wody. Ja mówiłem, że ktoś za tobą chodzi, robi zdjęcia, dokumentację, żeby cię upierdolić. Boję się wody. To nie wiem. Kozaczysz, kozaczysz, przykozaczysz. Ale w pierdlu. Chciałeś wojnę, to kurwa, ja się nie poddaję. Walczę dalej. Tylko ty wymikłeś się jako pizda. Boję się wody. No właśnie. Tam na druga to nie gadaj o, ki o kimś, tylko o sobie zacznij gadać. O swojej żonie, a nie o kimś. Będziesz wytykać jakieś błędy. Kurwa. Żeby być pojebem jak ty. Ty jesteś święty. Nietykalny. Mhm. Boję się wody. Jesteś tykalny. I to bardzo dobrze.
Trzymaj się ode mnie z dala. Bo jak cię wystalkuję też, jak twoją żonę, to się kurwa za wstydu czerwony się zrobisz. No. A wy widzowie, tak wiecie o tym, co było ostatnio. Jak nie jesteście w temacie, to wam em, film podrzucę tego typu, o co chodzi, co jak. No właśnie. A, słuchajcie, w sprawie tego Popka. Tego. Yy, to, co ja tam się dowiedziałem, ale czy to są prawdziwe informacje, czy nie. Yy, dlaczego on wariatkowe wylądował? Właśnie chyba zbytnio nie wiecie niektórzy tego typu. To zaraz wam opowiem, co, jak, yy, co się stało dokładnie, co i jak. Tego typu. Zaraz się widzimy. No właśnie, chciałem to wam e, powiedzieć w sprawie Popka tego typu, <laughs> że po prostu, dlaczego on wy-, wylądował w wariatkowie? Bo się jakiś prochu najadł. A dlaczego? Bo chce uniknąć e, więzienia za ten paragraf, który właśnie zrobił. Pamiętacie sprawę tego psa właśnie, co wyszło. No właśnie. To co, co wyszło tego. Po prostu on się najadł tych jakichś tabletek, żeby by-, być pierdolniętym, żeby się uchronić przed puchą. Bo jak wiecie o tym dokładnie, że e, ta e, sprawa, jak się więzienia dowiedzą o tej sprawie, jak, jakie ma białko, za co siedzi, to Popek nie ma życia w więzieniu. Nieważne, czy oni jego by przynieśli do, z jednego do drugiego, z drugiego do trzeciego. Zawsze na celach się wchodzi, trzeba pokazać białko. A na białku wiecie o co kaman tego typu. I po prostu wymyślił tak, że się naje jakichś tabletek, żeby się uchronić przed paką. Ale czy to, jak to będzie wyglądało, to chuj wie tego typu. Właśnie. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu i trzeba iść do przodu. Tego typu. Trzymajcie się, bye.
What do you want?